Witajcie, przepraszam za odgłosy w tle, ale po prostu jest godzina 22:01, a chcę strasznie nakręcić ten odcinek, widzicie, że się nawet trzęsę. No dobra, Natka, opanuj się. Chcę wam pokazać rysunek, który narysowałam, na pewno jest brzydki, moim zdaniem jest... Znaczy, postarałam się bardzo w niego włożyć i ponieważ to jest na konkurs, który prowadzi Love Amoli One 1. W razie co przepraszam, bardzo, bardzo, bardzo przepraszam za wymowę, ale po prostu nie mam pojęcia, jak się wymawia. No ale trudno. No i to jest konkurs do jej serialu. I trzeba było narysować lub zrobić jakiś rysunek na komputerze czy coś. Więc tak, jeżeli oglądacie ten serial, no to to jest Justin, a to jest Larota. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No i tu jest mój YouTube. No i ogólnie tak wyglądają. Oj, ci pokazuję trochę kawałek mojego biurka. Ups, mój ekran. No i tak wyglądają. Bardzo mi się podoba Justin, którego zrobiłam, bo bardzo fajnie mi wyszedł. Auć. Ale po prostu zrobię jeszcze jeden rysunek. Tak, no coś w tym stylu. Zrobię jeszcze rysunek, więc bardzo, bardzo proszę, żebyś też napiszę Ci na wiadomość, znaczy podlinkuję to Tobie ten filmik, który znajdzie się z drugim rysunkiem, bo mówię, napisałaś w opisie tam tego konkursu, jak pokazywałaś, że mogło być kilka rysunków, dlatego chcę jeszcze jeden narysować, ponieważ myślę, że ten jest taki mało miłościowy. O. Dobra, buziak, ja się z wami kończę, ten rysunek się z wami żegna, ponieważ jest 20, no pokażę wam nawet, poczekajcie chwilę. Więc tak, to jest mój przecudowny urody zegarek, jest trochę pooberwany gdzieś o tu, ale jest przecudnej urody. I tu pokazuję godzinę, jest 9:58, jak możecie zobaczyć, więc naprawdę jest trochę późno. I bardzo Cię proszę, bardzo, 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 żebyś też zobaczyła mój kolejny rysunek, który jest w trakcie rysowania, którego Wam na razie nie pokażę. Więc ten film jak dodam, to Ci wyślę na skrzynkę odbiorczą Twoją. I mam nadzieję, że Ci się spodoba, chociaż brzydko rysuję. No dobra, buziaki, ja się z Wami żegnam i pa, pa, pa.
Always a good time. Slept in all my clothes like I didn't care. Hopped into a cab, take me anywhere. I'm in if you're down to get down tonight. 'Cause it's always a good time.
Good morning and good night. I wake up at twilight.